Wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub w uczynku. Wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z wami odtąd aż na wieki. Amen. I kochani, pierwsze zwiastowanie w tym nowym roku dane nam jest oprzeć o list Jakuba, gdzie w czwartym rozdziale czytamy takie słowa. A teraz wy, którzy mówicie, dziś albo jutro pójdziemy do tego lub owego miasta, zatrzymamy się tam przez jeden rok i będziemy handlowali i ciągnęli zyski. Wy, którzy nie wiecie, co jutro będzie, bo czymże jest życie wasze? Parą jesteście, która ukazuje się na krótko, a potem znika. Zamiast tego winniście mówić, jeżeli Pan zechce, będziemy żyli i zrobimy to lub owo. Drogi Panie, dziękujemy Ci za to, że powołałeś nas do nowego roku, że stawiasz nas na starcie tego roku, aby przeprowadzić nas przez każdy dzień. A dzisiaj też i w tym słowie uświadamiasz nam, że nie my sami będziemy pisać scenariusz naszego życia, ale jakże ważne jest, aby zawsze spoglądać na Ciebie. Bo jeśli Ty, Panie, zechcesz, to zrobimy to lub owo. Daj nam przez Ducha Świętego zrozumienie tych słów, abyśmy je mogli na co dzień wypełniać w swoim życiu. A prosimy o to w imieniu Jezusa, Pana naszego. Amen. Drodzy, wczoraj i parę dni przed zakończeniem tego dwa tysiące piętnastego roku spotykałem się z różnymi ludźmi. Składaliśmy sobie życzenia na nowy rok.
Składanie życzeń jest zawsze miłe, bo zazwyczaj są to miłe, życzliwe słowa, które zawierają raczej szczerą wypowiedź, która ma pozytywnie spełnić się w życiu osoby obdarowanej tymi życzeniami. Zauważyłem jednak w wypowiadanych życzeniach wiele troski. Troski bardzo często o zdrowie, troski o spokój w naszym kraju, troski o pokój na całym świecie. Bo nie da się, drodzy, ukryć, że obecna sytuacja w kraju, w Europie i na świecie budzi nas, w nas wiele emocji, łącznie z niewiadomą, co się może wydarzyć. Dlatego na wstępie tego noworocznego kazania pozwoliłem sobie na powtórzenie pewnych myśli dotyczących anielskich słów z pól betlejemskich. Kiedy do zebranych tam pasterzy aniołowie śpiewali: chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Co przynoszą, drodzy, nam te słowa, ni mniej, ni więcej zachętę, aby w naszym życiu nie brakowało Pana Boga. I to nie tylko w życiu pojedynczej osoby, ale w życiu całego kraju i całego świata. Żebyśmy przestali budować nasze życie, życie kraju i świata tylko na własnych siłach, na własnych myślach, na własnych wyobrażeniach. Ale byśmy pamiętali na to, co psalmista w trzydziestym trzecim psalmie napisał, że błogosławiony jest naród, którego Bogiem jest Pan. Tak nawiasem mówiąc, zachęcam wszystkich do lektury tego psalmu trzydziestego trzeciego. Przepiękne słowa, które pokażą nam, kochani, schemat naszego życia. Życia nie tylko w tym nowym roku, ale życia na co dzień. Pokażą, jak ważne jest budowanie każdego dnia naszego życia na Słowie Bożym, na obecności Boga w tym życiu. Zachęcam. trzydziesty trzeci psalm.
Bo drodzy, to od Pana Boga zależy pomyślność i szczęście człowieka. Zauważmy to i przyjmijmy jako cel naszego działania w dwa tysiące szesnastym roku. Byśmy zrobili wszystko, aby każdego dnia zanosić przed Boże oblicze nasze dziękczynienie i chwałę należną Panu Bogu. I byśmy zrobili wszystko, aby między sobą budować prawdziwy pokój. Bo im więcej ludzi ten pokój budować będzie, im więcej ludzi o ten pokój będzie się modlić, im więcej ludzi o tym pokoju będzie mówić, tym jest większa szansa, że ci, którzy burzą, o tym pokoju usłyszą, zastanowią się i zrewidują swoje postępowanie. Mam taką nadzieję. Drodzy, te przedstawione rozważania nie zmienią faktu, że wkroczyliśmy w nowy rok. Ciekawe jest to, jak u schyłku każdego roku wyglądają księgarnie, sklepy papiernicze i wiele innych miejsc, także nasza zakrystia, która jest zawalona różnymi kalendarzami. Przełom roku przynosi nam znamienny obraz, drodzy. Kalendarze, terminarze, planowanie, harmonogramy organizacji spotkań i działania na najbliższe trzysta sześćdziesiąt sześć dni. Wszystko bardzo ważne, bo od tego zależy nasza przyszłość, nasza praca, nasze działanie i poruszanie się po drodze nowego roku. Jak każdego roku, drodzy, tak i dzisiaj, patrząc na te trzysta sześćdziesiąt sześć dni przed nami, możemy powiedzieć tylko jedno, że nie wiem, co one mi przyniosą. Gdyż cała droga tego nowego roku jest jeszcze przed naszymi oczyma zamknięta. Nie wiemy, czy będzie to rok szczęśliwy, pełen radości i sukcesów, czy będzie to rok, rok smutku, bólu, żalu, niespełnionych nadziei. Niemniej będzie to na pewno rok, w którym chcemy zrealizować pewne nasze zamierzenia, plany, może także nasze marzenia. Ale pytanie, czy warto? Czy warto je planować, skoro nie wiadomo, jak się potoczą losy mojego życia i czy dane mi będzie doczekać spełnienia tych marzeń i tych planów?
Jak też planować moje życie, mój czas w tym roku, aby przeżyć go w pokoju, szczęściu i z Bożym błogosławieństwem, zważywszy na fakt wszystkich wydarzeń na świecie, które rodzą w nas tyle niepokoju, często strachu i niepewności. Autor dzisiejszych słów rozpoczyna rozważany fragment od stwierdzenia faktu, że ludzie widzą okazję do powiększenia stanu majątku. Ale ci ludzie nie zastanawiają się nad konsekwencjami i wydarzeniami, jakie mogą i będą towarzyszyć ich zamiarom. Cel, jaki sobie obierają, jest jeden. A więc możemy przyjąć, że też ci ludzie, o których mowa w dzisiejszym tekście, rozpoczynają coś nowego. Jakiś nowy projekt, nowy plan, nowe zadania. Znajdują się w podobnej sytuacji jak my, bo my rozpoczynamy nowy rok. Cel tych ludzi z naszego tekstu jest jeden. Pojechać do nowych miast, do nowych miejsc, gdzie istnieje możliwość zarobienia, powiększenia majątku i bezkrytycznie założyć, że na pewno to się wszystko uda. Ci ludzie pokładają przy tym wszystkie sukcesy w swoich możliwościach, umiejętnościach, doświadczeniach, nie bacząc na plany i zamiary Boga. Tak nam pisze Jakub. W drugim wierszu napisał tak. Nie wiecie, co jutro będzie. A Salomon powiada, nie chwal się dniem jutrzejszym, bo nie wiesz, co dzień może przynieść. W Ewangelii Łukasza znajdujemy przypadek gospodarza, którego doskonale tu znamy. Gospodarza, któremu ziemia przyniosła obfite plony. A on w tych plonach i w tym swoim działaniu widział szczęście i przyszłość dla swojego życia. Czy wreszcie również Ewangelia Łukasza pokazuje nam historię pewnego syna, który sobie założył, że sam zdobędzie świat. Tylko potrzebuje, mówiąc bardzo kolokwialnie, kasy od swojego ojca. Potrzebuje pieniędzy, aby je pomnażać i zdobyć fortunę. To był jego plan. On tego nie konsultował ze swoim ojcem.
I wiemy, kochani, jak w jednym i w drugim przypadku historia się zakończyła. Gospodarz usłyszał słowa: głupcze, tej nocy zażądają duszy twojej, a więc tej nocy umrzesz. A to, co, to, co przygotowałeś, czyje będzie? A ten młody człowiek musiał upaść na samo dno, aby zrozumieć swój błąd i wrócić do swojego ojca. Bo tak, kochani, działa szatan. Szatan doradza nam lekkomyślność. Masz jeszcze czas pomyśleć o Panu Bogu. Jesteś młody, chwytaj życie i ciesz się życiem na ziemi. A tymczasem kto zagwarantuje nam czas trwania tu na ziemi życia? Kto z nas wie, kiedy wybije dla mnie ostatnia godzina? Jakub ostrzega, pisząc o znikomości naszego życia, bo czymże jest życie wasze? Parą jesteście, która ukazuje się na krótko, a potem znika. Dziś jesteśmy, a jutro już nas nie ma. Życie ludzkie jest krótkie i kruche, jak mydlana bańka, która w każdej chwili pęka i znika. I te fakty uzmysławiają nam, jak bardzo, drodzy, jesteśmy zależni od Pana Boga. Nie znaczy to, że w związku z niepewnością jutra nie powinniśmy planować. Bynajmniej. Ale każdy chrześcijanin wie, że niepewność przyszłości ma składać u stóp Zbawiciela. Bo to On chce się zatroszczyć o Twoją przyszłość. Chce, aby Twoja przyszłość była zgodna z Jego wolą, bo to jest najlepsze dla każdego z nas. To Pan Jezus powiedział do nas: nie troszczcie się o życie swoje, co będziecie jedli albo co będziecie pili, ani o ciało swoje, czym się przyodziewać będziecie. Bóg zna nasze potrzeby i wszystko potrzebne do życia jest i będzie nam dodane. To znaczy nie pokładajmy wszystkich naszych sił i całego życia w zdobywaniu tego, co może złodziej zabrać, co może mól zniszczyć. Ale szukajmy najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie nam dodane.
Dlatego tak ważne są słowa, którymi kończy się dzisiejszy fragment, gdzie apostoł pisze: jeśli Pan zechce, powtarzam, jeśli Pan zechce, będziemy żyli i zrobimy to lub owo. Zakładając i planując, zawsze musimy pamiętać, jeśli Pan zechce. A o tym niestety często zapominamy. I to jest ten nasz największy błąd, jaki popełniamy w swoim życiu. Bardzo ważne jest, aby po drodze tego nowego roku iść z Jezusem, mając zawsze na uwadze Bożą wolę i jej spełnianie się w naszym życiu. Drodzy, w dzień Nowego Roku, taki jak dzisiejszy, spoglądamy też czasami w przeszłość. Jedno, co możemy stwierdzić, to fakt, że każde trudne chwile, ja to wiem sam po sobie, że każde trudne chwile, każdy problem, każdy smutek, każdy ból był do rozwiązania tylko z pomocą naszego Pana, z pomocą Jezusa Chrystusa. To przeszłość. I dzisiaj, wchodząc w nowy rok, wiemy tylko tyle, że i tu spotkamy na różne życiowe sytuacje. Jak sobie z nimi poradzę? Czy muszę się ich lękać, że spowodują one zejście z drogi Bożej i nie dojdę do celu? Właściwie odpowiedź brzmi nie, nie muszę się lękać. Specjalnie dzisiaj odczytałem od ołtarza psalm. Psalm ósmy, w którym autor jakżeż cudownie pisze nam i zawiadamia nas o bardzo ważnej sprawie. Czymże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od siebie, pisze psalmista. A jeśli tak się dzieje, to nie ma szans na to, aby Pan Bóg o nas zapomniał i nie troszczył się. Istotne, drodzy, jest, aby na początku każdego roku uświadomić sobie, jak ważne jest nasze życie z Bogiem, jak ważne jest nasze oddanie Panu Bogu i podporządkowanie się Jego woli, jak ważna jest miłość do Pana Boga, o której też wczoraj podczas kazania mówiłem. Tylko wiara w Jezusa, a z niej wypływające zaufanie pozwolą nam do przezwyciężenia lęku, strachu przed nowym rokiem, do przezwyciężania niepewności. Pozwolą nam uświadomić sobie, że jeśli Pan zechce, to będziemy żyli i zrobimy to lub owo. Jeśli Pan zechce. Amen.